Witajcie, Michał z tej strony. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować BMW X5. Auto w bardzo ciekawej konfiguracji, pedantycznie zadbany samochód. Powiedziałbym, że jest w ponadprzeciętnym stanie. Auto pochodzi z 2021 roku. Do tej pory przejechało 128 tysięcy kilometrów. Natomiast powiem Wam szczerze, że ten stan samochodu jest dużo lepszy jak niektórych samochodów rocznych. Bardzo zadbany egzemplarz, bardzo fajnie wyposażony. Mamy tutaj pakiet Shadow Line rozszerzony, czarne nerki, dymione lampy przednie. Tutaj radar od aktywnego tempomatu. Piękny szary kolor. Auto jest na gwarancji fabrycznej do listopada 2025 lub 200 tysięcy kilometrów. Było ponadprzeciętnie serwisowane, o czym Wam pokażę, jak wejdziemy do środka. Niedawno wymieniony układ hamulcowy z przodu i z tyłu. Mimo troszeczkę większego przebiegu, auto jest naprawdę w doskonałej kondycji, utrzymane i doinwestowane. Zwróćcie uwagę tutaj na felgi. Praktycznie nowe opony z 2024 roku. Układ hamulcowy wymieniany przy 105 tysiącach kilometrów. Mamy tutaj hamulce typu M, większe zaciski, większa tarcza, odpowiada za lepsze hamowanie. Czarne tutaj skrzela na błotnikach. Zwróćcie uwagę na linię nadwozia, zero jakichś obić, dołków. Rewelacyjny stan powłoki lakierniczej. Życzyłbym sobie, żeby tylko takie auta były na rynku tak zadbane, w takim stanie. Tutaj również tarcze hamulcowe z tyłu i klocki były niedawno wymieniane. Opony Hankook. Czarne końcówki układu wydechowego również na pokładzie, przyciemniane szyby. Tak to wygląda. Kamera cofania, oczywiście funkcja dostępu komfortowego, elektrycznie sterowana tylnia klapa. Zwróćcie uwagę, jak na bagażnik, jaki tu jest stan plastików.
Spełnij marzenia o BMW z BMW Premium Selection. Wejdź na stronę najlepszeoferty.bmw.pl Używane.
Wykładzina,
Wybierz model, rocznik i wyposażenie.
roleta i tutaj mamy również
Wskażemy Ci najbliższy salon.
elektryczny hak na pokładzie. Nigdy chyba nie używany.
BMW Premium Selection to pewność, którą od zawsze daje BMW.
Można tutaj ciągnąć przyczepę, łódkę konia, skuter wodny, oczywiście bagażnik rowerowy.
Używane, certyfikowane BMW ma to samo finansowanie, co w przypadku zakupu nowego samochodu. BMW Comfort Lease. Dzięki temu wybierzesz używany jak nowy.
O, spadła nam ramka.
Marzenia nigdy nie są używane.
Trudno.
Spełnij swoje na najlepszeoferty.bmw.pl.
Zwróćcie uwagę tutaj na ranty drzwi. Warto było nagrać ten samochód, ponieważ, tak jak wspomniałem, stan tego samochodu jest rewelacyjny. Naprawdę z czystym sumieniem Wam mogę polecić. Piękne tutaj zachowane wnętrze. Nie wiem, czy ktoś tutaj siedział. Naprawdę jest no, praktycznie znikome ślady zużycia. Zwróćcie uwagę, jeszcze oryginalne naklejki tutaj na progi, plastiki, tapicerka zachowane praktycznie no, w idealnym stanie tutaj. Zwróćcie uwagę na te plastiki. Mamy tutaj czterostrefową klimatyzację, uchwyty na tablety, boczki tutaj wykończone skórą, deska rozdzielcza wykończona skórą, tutaj elementy szklane, oświetlenie ambientowe nadaje wnętrzu klimatu. Oświetlenie, kolor oświetlenia możemy oczywiście zmieniać. Na pokładzie mamy tutaj fotele komfortowe. Fotele są wentylowane. Także najwyższy model tutaj zastosowanych foteli w tym modelu. Brak oznaczeń modelu. Mamy tutaj silnik o oznaczeniu 4.0i, 3-litrowa benzyna, 340 koni mechanicznych z napędem X-Drive, 8-stopniowy automat. Auto bardzo dynamiczne, bardzo ekonomiczny silnik. Tutaj spalanie poniżej 10 litrów jak najbardziej osiągalne na co dzień.
Na trasie dużo, dużo mniej można zejść. Przejdziemy sobie z tej strony. Oczywiście fotel jest z pamięcią ustawień. Szeroki zakres regulacji z uwagi na to, że ten fotel jest komfortowy. Podgrzewana kierownica. Kierownica jest elektrycznie regulowana. Tutaj przebieg 128 tysięcy kilometrów. Pokażę Wam historię serwisową, bo tutaj auto jest serwisowane ponad stan. Zwróćcie uwagę, pierwsza wymiana oleju 15 tysięcy kilometrów. Tutaj 24 kolejna, 42, 52, 71, 80. I tutaj były układziny hamulcowe z przodu i z tyłu przy 105 tysiącach kilometrów. Olej 106 tysięcy kilometrów i ostatni olej 123 tysiące kilometrów. Teraz mamy 128, także auto serwisowane dużo, dużo więcej ponad stan. Fotele są ogrzewane, fotele są wentylowane, systemy bezpieczeństwa. Mamy tutaj ostrzeżenie przed kolizją czołową, ostrzeżenie o opuszczeniu pasa ruchu z ingerencją w kierowanie. Mamy tak zwane martwe pole. Lusterka są składane elektrycznie. Mamy również na pokładzie head-up display. Także sami ocencie, według mnie ciekawa konfiguracja, pedantyczny stan samochodu. Auto serwisowane ponad stan, rzadko się to zdarza w dzisiejszych czasach. Przy tego typu interwały tutaj zastosowane. Silnik bardzo pożądany, bardzo dynamiczny i ekonomiczny. Auto sprzedajemy na podstawie faktury VAT 23%. Przypomnę, auto jest na gwarancji fabrycznej do listopada 2025 lub 200 tysięcy kilometrów. Oczywiście tutaj możemy przedłużyć tą gwarancję do 2 lat od momentu wyjazdu w programie BMW Premium Selection.
oferty.bmw.pl/używane.
Także zapraszam. Trzymajcie się, cześć.